Siemanko, moja masochistyczna cząstka duszy w końcu wzięła górę i zmusiła mnie, żeby gdzieś się ruszyć z domu. No i takim właśnie sposobem wylądowaliśmy w Rydzynie, województwo wielkopolskie, nieopodal Leszna. Nieopodal Leszna. I jutro mamy tutaj Puchar Polski w Przełaju. No i z tej okazji objeżdżamy trasę. Jeśli dobrze pamiętam, to jeszcze przełaju w śniegu na moim kanale nie było chyba, bo w tamtym roku nie było żadnego wyścigu w śniegu. Także będzie ten pierwszy raz, a traska jest naprawdę fajna. Także sobie jedziemy i już na dobry początek mamy takie podjazdy na wał i zjazdy. O, tutaj chłopaki jeszcze dopieszczają temat przed jutrem. Jak widzicie, przywieźli barierki. No i teraz wypadamy na drogę, ale na szczęście tylko na chwilę. Mamy minus 5 stopni Celsjusza, także wszystko jest takie bardzo zmrożone. Do tego trasa jest już mocno wyjeżdżona, bo lokalesi tutaj sobie jeżdżą podobno od 2 czy 3 tygodni. Ona jest widać, że oznakowana od dawna. Także to wszystko jest takie wyślizgane, wygniecione. No generalnie warunek jest taki na technikę, co zresztą mi się bardzo podoba. Nie ma tutaj dużo kręcenia, za to jest dużo takiej właśnie walki z rowerem, żeby się tam utrzymać. O, to jest taki fajny zakręt, że sobie lubię pomóc drzewkiem. I teraz znowu wyjazd na górkę. Tu jest taki zmrożony piach. Jakby nie był zmrożony, to by pewnie nie było tak fajnie. I o, tam na środku jest taka kolejna. Jak się w niej zostanie, to jest fajnie, bo kieruje w zakręt, tylko gorzej jak się wypadnie, ale się udało. I znowu zakręty. Wszędzie są zakręty, naprawdę. Także strasznie mi się to podoba, bo właśnie w połączeniu z tymi warunkami jest dobra zabawa. Nie ma za dużo takich miejsc, gdzie trzeba się zaginać. Nie ma takich długich, prostych. O, tylko jest cały czas balansowanie na krawędzi przyczepności. O. I cyk, schody. Jedne, drugie. O, dziękujemy bardzo.
Jak widzicie, zresztą posypali już piachem, żeby nie było tak przesadnie ślisko. Teraz jest tak w sam raz. A i tak trzeba być skupionym na tym, co się robi. I cyk. Tutaj taki nowo dodany fragment, chyba dzisiaj rano go dodali. Tak wnioskuję. Tu jest nieugniecione, dzięki. Za to jest taki właśnie świeży jeszcze śnieg. Chłopaki się chyba trochę bali, że runda będzie za krótka, bo rzeczywiście nawet teraz udało mi się ją zrobić tam koło 7 minut. A jak były lepsze warunki, to pewnie się jeszcze szybciej jeździło. Także tu dołożyli parę takich agrawek. Ale i tak kółko jest dość takie krótkie. Może nie szybkie, ale jest krótkie. I tutaj cały czas zobaczcie, szykany. Jedna za drugą. Także mi się to strasznie <laughs> podoba, bo nie ukrywam, że nie czuję się jakoś turbomocny, żeby naginać po takich długich prostych. A zawsze to jak są zakręty, to jest przynajmniej taka szansa, że coś się uda techniką nadrobić. Tu jest jedynie taka długa prosta, chyba najdłuższa na całej trasie. Troszkę nierówno, o. Ale i tak bywały na przełajach dłuższe, więc tragedii nie ma. No i przeszkody. Te są troszkę za wysokie dla mnie. 40 cm na oko. Jak są ponad ośkę w kole w przełajówce, to już sobie generalnie odpuszczam. Może kiedyś. I ślimak. Wjeżdżamy na ślimaka, który nazywa się tak dlatego, że ma kształt ślimaka. To jest cytat na dziś. I odwijamy teraz w drugą stronę. Tu jest strasznie ślisko. Te ślimaki zawsze są najbardziej wyślizgane na trasach przełajowych. W sumie w ogóle ślimaki są dosyć takie wyślizgane. Kto by pomyślał? No tak, ale tak na przełajach bywa. I zakręt w prawo. Tutaj też tak widać wyślizgane jeszcze za czasów, jak było błotko. I zostały takie kolejnki.
Tam ścigamy jakiegoś młodego zawodnika. Zobaczymy, czy go dojdziemy. Taki challenge. O, ale już go tu widać. I nawrotka. W lewo. Koło jakiegoś stawu. Czy czegoś takiego. Tu jest w ogóle jakiś zamek albo pałac, nie wiem co to jest, ale jest cały taki ładny, ładny kompleks. Teraz może będzie widać taki pałacyk cały. Także też ładna miejscówka. O, i tutaj jeszcze deseczki. Niby niskie, ale haczyk polega na tym, że tu jest straszny lód. I jeszcze taki nierówny z takimi kolejnami po rowerach i po autach. I jak próbowałem wcześniej szybciej, to kurczę, cały czas się muszę ratować, także ja nie jestem w stanie ich tak szybciej, szybciej skoczyć. Chociaż nie są wysokie. No i znowu trochę zakrętów, bo tu jest fajne. Jest taka niby bandka, ale strasznie wyślizgana. I ten zakręt nie, to jeszcze nie ten. Ten jest jeszcze spoko. Tutaj teraz takie ciasne nawroty. Oj, tutaj też jest dobrze. Jest tak czujnie bardzo. I znowu nawrotka. I ostatnia. I proszę bardzo. Całe kółko zrobione, także możecie napisać, jak wam się podoba. Mi się bardzo podoba w tych warunkach, bo nie ma za dużo pedałowania, a jest dużo walki z rowerem, także będę się fajnie bawił. Trzymajcie za mnie jutro kciuki. No i widzimy się na filmie z wyścigu oczywiście. Tym razem już coś nagramy, także łapka w górę i na razie.